Fajnie, że już przestał padać deszcz, bo już mnie tak on denerwował.
No, nic nie dało się zrobić.
No, już jesteśmy No, już mamy sucho nad głową chociaż.
Kolejne mam dwa patyki wypadły mi.
O, to okej, fajnie, bo z liści chyba wypada, wiesz?
Tak, i te sadzonki też mi z liści wypadły.
Koko, ale już wiesz, co się zaczyna robić? Zaczyna się robić noc, a my nie mamy domku.
O nie. I zombiaki, trzeba uważać.
Proponuję bardzo... Trzymaj, proponuję bardzo szybko wybudować nam jakikolwiek domek, bo my nie damy rady się ukryć nawet teraz. Szybko, szybko. Ja zrobię drzwi, dobra?
Dobra.
A ty tam buduj dalej. Ja nie mogę, kurde, za zombiaki się zaczną pojawiać może na naszej wyspie i co? O nie, jedno za dużo. Uuu, szybko muszę zniszczyć te drzwi. Szybko, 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 szybko.
Zrobię jedno takie okienko, żeby było widać, co się dzieje.
Dobra, ja też tutaj zrobię. A ty zrób dach, bo zaraz nam jakiś pająk może wejdzie na głowę, co? Szybko, szybko. Dobra. Jeszcze tutaj. Chodź szybko, Koko, chodź, chodź. Ja już tutaj.
Jestem, jestem.
Dobra, ale myślisz, że coś nam się tu pojawi zaraz? Jeszcze dopóki nic się nie pojawiło, to ja tu będę budował, dobra?
Nie wiem. To ja będę w tym czasie kopał, a tak to szybko idziemy uciekać.
Żeby wykorzystać szybko tutaj naszą spokojny czas jeszcze.
Może się uda zrobić nam kolejny postęp, bo dużo nam nie zostało.
A co nam zostało? Przypomnij nam.
No, bo my mamy za wykopywanie ilości bloków, mamy jakby taki kolejny level, że chyba, że lepsze rzeczy nam się pojawiają do wykopywania.
No. No.
I zaraz mamy kolejny level.
Kolejny to szybko kopię, że jest zaraz kolejny level. Ja tu będę budował jeszcze takie jakieś inne platformy, bo nic w ogóle nam się tu nie pojawia.
Mamy już kolejny level.
<gasps> Level trzeci wyspy. Super. I co?
No na razie kopię tylko drewno.
Drewno cały czas nam się pojawia?
Blok kamienia mamy.
Co to trzeba kilofem?
Ale potrzebna...
Masz kilof!
Mamy kamień.
To musimy zbierać, bo jak się jakiś wieśniak nam pojawi, to on potem chce ten zwierzątka za właśnie ten, za koby, za kobla.
Tak.
No, dobra, więc super, super. Zdobywaj go jak najwięcej, bo on jest potrzebny, co najmniej 16 sztuk. I wiesz co, piecyk będziemy mogli zrobić.
W końcu.
I będziemy mogli zdobyć węgiel drzewny.
Czyli już druga rzecz naszego bingo.
Ale teraz damy czadu. Ale teraz damy czadu, nie? Teraz tak, pójdziemy do przodu. Że to jest głowa mała. Ile masz już kobla?
Na razie mam 5.
Potrzebujemy 8 na piecyk i będziemy ruszać do przodu, mówię ci. Zrobimy te bingo. A jak nie, no to w jakiś inny dzień zrobimy.
Nie musimy wszystkiego w jeden dzień. Dobra, bo ja już tutaj prawie skończyłem z desek układać jeszcze większe fundamenty. Zobacz, ile my już tutaj możemy normalnie biegać, aż głodny się zrobiłem.
Właśnie.
No właśnie, co to jest za dziura? Koko! Musimy to zakleić.
O nie.
Nie tym! Koko, co ty robisz? Nie!
O nie.
Nie, Koko, dlaczego ty spadłeś?
Udało mi się wejść do wody.
Złapałeś wodę? Koko, halo! Halo, Koko!
Jestem, jestem.
Koko, jesteś! Super! Super, super, że już jesteś. A tutaj musimy zakleić tą dziurę, ja ją zakleję.
Dobrze.
A który to jest ten blok? Okej.
Właśnie się pogubiłem, dlatego.
Ja zrobię może coś takiego, zobacz. I tu obok tego bloka, co on tu wystaje, to jest właśnie ten blok do kopania, dobra?
Dobra.
Dobra. Ja mam jeden kobla, a ty ile masz?
Ja mam 5.
No dobra, czyli mamy 6, okej.
I teraz kopię szósty.
Szósty? Dobra, czyli jeszcze jeden. Bo potrzebujemy 8 na piecyk, wiesz?
No, to zaraz będzie na pewno.
Dobra, no to daj znać, jak będzie.
Już mam, kopię.
Jest? Dobra, to daj wszystko do skrzynki, daj wszystko do skrzynki.
Wykopałem.
I zaraz zrobimy taki fajny nasz jedyny piecyk i będziemy mogli zrobić węgiel drzewny.
Już jest.
Piecyk, normalnie dwa bingo odhaczymy. Jest już wszystko? Dobra. I zobaczcie, robimy nasz pierwszy piecyk. Mam piecyk! Wrzucę tutaj nam do domku.
Wow.
I patrz, i teraz jak będziemy tak przepalać drewno drewnem, to otrzymamy węgiel drzewny.
I będzie też światło w domku w nocy.
Bo będziemy mogli zrobić pochodnie, dokładnie, dokładnie. Czyli mamy piecyk, mamy sadzonkę i zaraz będziemy mieć węgiel drzewny. Ale super. Mamy węgiel drzewny, Koko, mamy węgiel.
Wow, kolejny punkt naszego bingo.
No. Zobacz, zrobię pochodnie. Zrobię, będziesz kopał sobie jaśniej. Zobacz, jo.
Wow.
I tutaj też postawię, żeby nam się nic nie pojawiło złego. O, jak są pochodnie, to chyba będą się zwierzątka już pojawiać.
Ale chyba właśnie lepiej, że tam się jakiś kliper albo nie kliper, zombiak, że nam się pojawił, bo mamy na bingo ubij potwora.
To wiesz co, to później to tak zrobimy, żeby zbierzemy te pochodnie i nam się pojawi, dobra?
Dobra.
A na ten moment potrzebujemy mieć jasno, żeby chyba nam się tu jakieś świnki pojawiły i kury, bo potrzebujemy jajo do bingo. Dokładnie. I potrzebujemy żelazo, żeby zrobić wiaderko na wodę.
Mam kolejną sadzonkę.
Jaką? Taką samą?
Tak, dębu.
A, no to okej, no to w sumie możesz posadzić, ale to dużo już nam nie zmienia.
Ale drewno będziemy kopać, no i może więcej pochodni zrobimy.
No, masz rację, masz rację.
Dobra, to ja tutaj dołożę jeszcze więcej ziemi. To ja zrobię jeszcze więcej tutaj pola uprawnego, żebyśmy mogli jeszcze więcej tutaj tworzyć jedzonka, no.
Jedzonka. Dobrze.
Bo mnie już normalnie głód zaczął łapać. Może dzięki temu też pojawią się jakieś zwierzątka pierwsze, bo na razie to tak się nic nie pojawia nam. Dobra, mamy już tutaj bardzo dużo jedzenia. Tutaj zbiorę
Ja już mam 7 kobla.
7 kobla znowu. Nam wystarczył jeden piecyk w sumie do tego wszystkiego.
Ale to można zostawić, jak przyjdzie villager.
No masz rację, musimy zostawić, aż przyjdzie villager, no. Dobra, no to szybko, kopiemy.
O!
Ja ci muszę jakoś tutaj pomóc.
Złapałeś jednego kobla.
No, dobra, ja tutaj zrobię jakieś nam pierwsze itemki znowu. Albo wiesz co, możemy zrobić kamienne itemy.
Żelazne.
No, żelaza nie mamy. Rzuć mi kobla, ile masz?
8.
To daj no. Do, super, to jest tak dużo. Dobra, ja tu zrobię na szybko, daj mi chwilę. Dobra, mam już nasze rzeczy, trzymaj tutaj kilof i siekierę, a ja będę łopatą uderzał, dobra? Dalej, kopiemy, kopiemy. No, kop, kop.
Ale teraz szybko.
No, dobrze, ja będę niszczył ziemię, a ty niszcz kamień i drewno. O, teraz nam idzie super, praca zespołowa. Dobra, to musimy chyba tak chwilkę pokopać, co?
No.
Dobra, ja już się chyba nakopałem.
No.
Ej, zobacz, co to jest villager!
Villager.
Wow, ej, za 16 kobla. Masz trochę kobla?
Mam 9.
Rzuć mi 9. Użyjemy i będziemy może mieć świnkę, bo on już tutaj chce się wymieniać nawet sam. Dobra, trzymaj. Co? Ej, on mi nie dał tego jaja.
A mi się pojawiło jakieś jajko świni.
Jak on... Co? Użyj, użyj tego. Zobacz, mamy świnię.
Mamy...
Co to w ogóle?
A tu kurczak, co on tutaj robi?
Co? Kurczak nam się pojawił.
Ale nie będziemy go bić, żeby nam jajko zniósł i żeby nam nie spadł.
On musi... Właśnie, on musi nam dać jajo.
A na smyczy można tego kurczaka przenieść do domku?
O, o. Nie mamy smyczy, nie mamy smyczy. Nie wiem, jak ją nawet tutaj teraz zrobić, bo do tego byśmy potrzebowali chyba jakieś slime bloki, a my ich nie mamy. No, ja tutaj wsadzę nowe ziemniaki, bo ta świnia chyba lubi ziemniaki, zobacz, ona mi kocha.
I love you.
Super, odkładam ziemniaczki, takiego jednego zgnitego to go wyrzucę. Musimy chyba kopać dalej, co?
To ja kopię.
Dobra, to kopiemy dalej, bo musimy dalej progresować, a ten kurak niech nam lepiej da jakieś jajo, bo inaczej źle skończy. Haha.
Będzie na rosołek.
Będzie na rosołek, dokładnie tak. Zobacz, mam nową sadzonkę. Posadzę ją tutaj.
O,
Nowa sadzonka mi wypadła.
No to ekstra. Dobra, mam jeszcze tyle dirta, że tu chyba dosadzę, wiesz? Żebyśmy mieli tu więcej miejsca do tych kurczaków naszych. On lepiej niech nam daje te jajko, bo ile mogę na to czekać. O, tu jeszcze jakaś ziemia i super. O, jakie nam tu drzewo wyrosło! Niesamowite. A tu takie dziwne to drzewo nam takie zmodyfikowane wyrosło.
No, taka by...
No, mutant drzewo nam wyrosło, a ten kurczak chyba lubi z nami kopać.
O,
O nie, ja mam kilofa, żeby ci pomóc wykopać, więc musisz sam sobie z tym poradzić.
ja już wykopałem.
Osadniku, co ty tutaj dla mnie masz?
Mamy kolejne dwie świnki.
Co? Ile tych świnek? 3 świnki mamy. Zobacz, tu jest jedna, druga i trzecia.
I posadziłem nową sadzonkę.
Ja myślę, że chyba możemy jedną świnkę zabić, bo mamy aż 3 świnki. A masz, <laughs> haha. A te niech się tutaj od nowa rozmnażają. Ha, trzymaj świnko.
Mam kolejną sadzonkę.
Ale zobacz w ogóle, bo nie zauważyliśmy, tu się pojawił chyba jakiś nowy villager, bo on ma ofertę. Owieczkę ma dla nas w ofercie.
O, i łóżko będziemy mogli z bingo zrobić.